Kasia i Tomasz oraz Adrianna i Michał z Rolnik szuka żony zdradzili, jak poza kamerami rozwijało się ich uczucie. Nie było tak lekko, trzeba było przegadać niektóre rzeczy, mówi wprost uczestniczka. Kasia i Tomasz oraz Adrianna i Michał po finale dziewiątej edycji Rolnik szuka żony pojawili się na kanapie w Pytaniu na śniadanie. Pary opowiedziały, jak teraz wyglądają ich relacje i co planują w najbliższym czasie. Okazuje się, że ogromna zmiana w życiu związana z przeprowadzką na wieś wcale nie były łatwe dla Adrianny. Co zdradzili uczestnicy? Uczestnicy w Pytaniu na śniadanie zdradzili, jak układa im się po finale dziewiątej edycji. W finale dziewiątej edycji Rolnik szuka żony pojawiły się aż cztery pary, co do tej pory nie zdarzyło się w historii programu. Adrianna i Michał dzień przed finałem zaręczyli się, a Kasia i Tomasz nie ukrywają, że są naprawdę szczęśliwi i cieszą się każdym dniem spędzonym razem. Michał z Rolnik szuka żony wspólnie z Adą twierdzą, że połączyło ich przeznaczenie, a po tym co powiedzieli, trudno się temu dziwić. Nie Michał wybrał mój list, ale to los dał mi szansę, powiedziała szczerze Adrianna, a Michał dodał, wyszedłem z tego założenia, bo mnie w domu nazywają farciarzem i chciałem sprawdzić swoje szczęście. Wylosowałem jeden list z kilkunastu i trafiło na nią po prostu. Okazuje się, że po tym, jak gospodarstwo rolnika opuściły kamery, para zdecydowała się na poważne wyznania, a Adrianna nie ukrywa, że choć nie było łatwo, to cieszy się, że w programie znalazła miłość. Już się nie hamowaliśmy z uczuciami, wszystko sobie mówiliśmy jasno i klarownie. Mówił Michał, a Adrianna dodała, też nie było tak lekko, trzeba było przegadać niektóre rzeczy. Wymagało to trochę czasu, zanim się zaaklimatyzowałam w nowym miejscu. Zmiana o sto osiemdziesiąt stopni z miasta na wieś. Z kolei Kasia i Tomasz z Rolnik szuka żony mówią wprost, że ich droga nie była łatwa, ale teraz są bardzo szczęśliwi. U nas droga była troszkę dłuższa, bardziej kręta, powiedzieli razem Kasia i Tomasz. Okazuje się, że para po wyjeździe kamer i ponownych rozmowach odkryła, że naprawdę do siebie pasują.
Już tak poza kamerami zobaczyliśmy, że tak do siebie pasujemy i od tamtej pory jesteśmy razem i szczęśliwi. No szkoda, że nie od samego początku, ale dzięki temu bardziej doceniamy te relacje. Mówił Tomasz, a Kasia dodała, wszystko jest po coś. Jakie macie plany na przyszłość? Zapytała wprost Katarzyna Cichopek. Tomasz szybko odpowiedział, że myślą o wspólnej przyszłości, ale na spokojnie chcą się poznawać i cieszyć sobą. Żeby mieszkać jeszcze bliżej siebie, zdecydowanie. My mamy troszkę wolniejsze tempo niż u Michała i Adrianny, aczkolwiek jesteśmy tacy szczęśliwi i powoli będziemy myśleć o tym wszystkim. Teraz nie myślimy tak dużo o przyszłości, teraz cieszymy się, że jesteśmy razem. Sądzicie, że Ada i Michał oraz Kasia i Tomasz za jakiś czas staną na ślubnym kobiercu?
And it's crazy if freedom is coming. The question is, will I be in the other? Put your hands up if you live in a prison. Put your hands up if you live in a prison. When the clouds roll in, you gotta down low. If you lost all of your strength, you gotta take it slow. Sometimes I wonder if my life is worth losing, 'cause I already went through hell to be where I am. Would you love me if I lost everything? Would you love me if they give me a call? Mama always said life goes Oh, I gotta have, gotta have it when I lean close to the wall and then touch the burning flame of desire. Where are the gas with all that I really now the car is still moving, still sing. I thought to myself, what could you do? You know, you know, you You gave me that, and I grew up feeling telling me that I should join. Why must I love you? Why must I care the most important thing?